Bieg na 10 km, Strawczyńska Zadycha, mistrzostwa w wyciskaniu sztangi, turniej piłki nożnej i tenisa ziemnego. Pierwszy dzień Strawczynady, święta gminy Strawczyn, upłynął pod znakiem sportowej rywalizacji. Jak podkreślał zastępca wójta gminy Strawczyn Karol Picheta, samorząd bardzo mocno stawia na rozwój sportowy w lokalnym środowisku.
Można powiedzieć, że gmina Strawczyn sportem stoi?
Można i to śmiało. Gmina Strawczyn jest jedną z pierwszych gmin w Polsce, która stawia na sport. Mamy tu piękne centrum sportowo-rekreacyjne, boiska z bieżnią. Posiadamy szkółki pływania, szkółkę piłkarską, w Promniku Topspin, Promnik Klub Piłkarski, Lechia Strawczyn. To jest klub z wieloletnią tradycją, grupy juniorów, seniorów, grupy jeszcze takich młodych, małych dzieci do 12 roku życia. W Promniku jest grupa młodzieży, która ćwiczy styl walki. Korzystają z naszych obiektów, także cały czas sport do przodu i do przodu.
Gmina Strawczyn nie zwalnia tempa i już planuje budowę nowoczesnej hali sportowej wraz ze strzelnicą. Pierwszy znaczący krok w tym kierunku został właśnie postawiony, a jest nim pozyskane dofinansowanie rządowe w wysokości 3,5 miliona złotych z programu Sportowa Polska. Kolejne rządowe dofinansowanie w kwocie 10 tysięcy złotych trafiło również do Stowarzyszenia Sportowo-Rekreacyjnego Top Spin Promnik i zostało przyznane w ramach rządowego programu Klub.
Na co to dofinansowanie przeznaczycie?
Dofinansowanie zostanie przeznaczone na zakup sprzętu sportowego i kadrę trenerską. 6 tysięcy na trenerów, a 4 tysiące na sprzęt.
Cieszycie się z tego dofinansowania?
Cieszymy się, bo zawsze każde środki są niezbędnie potrzebne, bo to jest po prostu tylko stowarzyszenie utrzymuje się z budżetu gminy.
Najważniejszym punktem pierwszego dnia Strawczynady był bieg na dystansie 10 km Strawczyńska Zadycha. Na linii startu ustawiło się blisko 250 zawodników z całego kraju, a wśród nich najlepsi sportowcy z gminy Strawczyn, którzy pokazali prawdziwą klasę, dobiegając na metę w czołówce wyścigu. Michał Bąk zajął pierwsze miejsce w kategorii mężczyzn z gminy Strawczyn, pierwsze miejsce w kategorii do 30 lat i czwarte miejsce w kategorii Open.
Generalnie na początku dosyć spory podbieg, a potem troszeczkę z górki, wiadomo, koło zalewu. Krajobrazy fajne, potem męczący na 8 kilometrze podbieg, ale no, wszyscy mieli to samo.
Trudno było?
No powiem, że łatwiej było niż w tamtym roku ze względu na warunki atmosferyczne, bo w tamtym roku to powietrze takie zawieszone było, duchota, dzisiaj troszeczkę wiaterek pomógł. No lepiej się biegło. Jak skala trudności tak od 0 do 10, to tak siódemkę bym dał.
Najciężej nie było.
Spodziewałeś się wygranej, bo najlepszy z gminy Strawczyn to jest wielki sukces.
No, walczyłem o to miejsce, nie powiem, a było kilku mocnych chłopaków tutaj z gminy, młodych chłopaków przede wszystkim, którzy dopiero może zaczynają swoją przygodę z bieganiem, kiedyś będzie trzeba się z nimi ścigać. Ale tak, no cieszę się, że się udało, bo drugi raz z rzędu.
Spektakularny wyczyn należał też do młodej 17-letniej biegaczki z Oblęgorka Kingi Siedlarz, która biegnąc po raz pierwszy w życiu na dystansie 10 km zdobyła pierwsze miejsce w kategorii kobiet gminy Strawczyn.
Trasa bardzo mi się podobała, jest bardzo szybka tutaj w Strawczynie. Do 5. kilometra biegło się idealnie, później było już trochę ciężko, ale dałam radę utrzymać tempo.
Pierwsza z gminy Strawczyn i siódma w kategorii Open. Spodziewałaś się takiego wyniku?
Nie spodziewałam się, tym bardziej czas mnie zaskoczył, 43:40, dużo szybciej niż zakładałam.
Kiedy na metę wbiegali pierwsi zawodnicy Strawczyńskiej Zadychy, na scenie ruszyły pierwsze mistrzostwa Strawczyna o puchar dyrektora SCKiS w Strawczynie w wyciskaniu wielokrotnym sztangi.
Pierwsze co, bieg Strawczyńska Zadycha. Rozpoczął się i zakończył szczęśliwie. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo prawdopodobnie rekord frekwencji padł. Wyniki niesamowite, w tym roku poziom bardzo dopisał, nie tylko wynikowy, ale i frekwencyjny. Także jesteśmy bardzo szczęśliwi. Ponadto mamy rozgrywany Puchar Wójta, finał. Tutaj też chyba prawdopodobnie wygrała drużyna niestety nie z naszej gminy, ale to wszystko się działo dziś i dziś będzie jeszcze dekoracja tenisa ziemnego. Także dziś dzień sportowy, wiele atrakcji też dla osób, które nas odwiedzają. Mamy świetne, wesołe miasteczko, które naprawdę przysparza wielu, wielu emocji.
Najlepszym z siłaczy okazał się Norbert Woźniak, który wycisnął sztangę aż 74 razy. Tego dnia rozegrano także finały turnieju tenisa ziemnego, w którym zwyciężył Łukasz Handzel z Chełmiec, a także finały 20. międzygminnego turnieju piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Strawczyn, gdzie triumf świętowała drużyna Real Łaziska. Do najlepszych powędrowały puchary i medale, a na zakończenie zaproszono wszystkich na zabawę taneczną pod gwiazdami.